Bagniste łąki w okolicy Lipna, miejscowości w województwie kujawsko-pomorskim. W końcu stycznia 1945 roku miejsce walk pomiędzy Armią Czerwoną a m.in. elementami niemieckiego 46. Korpusu Pancernego, w tym 337. Dywizji Piechoty, w której składzie znajdował się oddział niszczycieli czołgów.
Spróbuj trochę w prawo odejść.
Wraz z członkami Stowarzyszenia Historyczno-Eksploracyjnego Przedmoście, którzy w 2016 roku wydobyli w niedalekim Chrostkowie elementy niemieckiej Pantery, chcemy zweryfikować kolejny ciekawy obszar.
W prawo, no. Dobra, okej. Dobra, do przodu.
Szukamy pojazdu Jagdpanzer 38, popularnego Hetzera. Na podmokłym terenie w okolicy Lipna Mateusz Deling, ekspert w dziedzinie techniki militarnej, kolekcjoner pojazdów pancernych, eksplorator, tank hunter, łowca czołgów, tropi kolejną tajemnicę II wojny światowej.
Tak. Słucham? Możesz szybciej iść, bo nic nie ma.
Badania terenu prowadzimy magnetometrem. Interesują nas większe przedmioty. Niestety w dokładnym sprawdzeniu tego miejsca przeszkadza linia sieci elektroenergetycznej.
Przełapał tu za blisko.
Udaje nam się zatem tylko częściowo zweryfikować pogłoski o tym, że być może jest tu zatopiony hetzer z jednostki niszczycieli czołgów. Po sprawdzeniu większych anomalii wyznaczamy kilka miejsc, choć podejrzewamy, że zalegają tam jedynie odłamki albo współczesne elementy metalowe. Tymczasem o tym, że teren jest ciekawy, niech świadczą elementy, na jakie natrafiamy w trakcie przeczesywania terenu, wydobyte przez jakiegoś detektorystę, ale widocznie nie spełniające jego oczekiwań, zostały porzucone.
Mamy skrzynki po granatach ręcznych. Po granatach ręcznych to oczywiście w stanie agonalnym, one tu leżą, podejrzewam, że kilka ładnych lat i nie zachowały się w stanie zbyt dobrym. No ale są śladem tego, że coś się tu działo. Widzę wysadzoną łuskę po 20 mm działku przeciwlotniczym. Widać też wysadzenisko większych pocisków. Więc albo jest to miejsce zrzutowe, gdzie wysadzano amunicję, albo no, miały tu miejsce jakieś bardzo duże walki i jakiś garnizon po prostu pozostawił tu po sobie dosyć spore ślady.
Mamy odłamki po wysadzonych pociskach, najprawdopodobniej od Schwere Feldhaubice. Być może ostrzał artylerii był tu dosyć spory, jacyś poszukiwacze to znaleźli, pozostawili na wierzchu. I to wskazuje na to, że rozpiętość sprzętowa była dosyć duża. Widać, że te odłamki utkwiły dość głęboko, ale są nawet resztki napisów producenta. Tak, mamy nawet pozostałości 3-literowy kod producenta.
Gdzie, w którym miejscu?
Dosyć słabo widoczny. Dosyć słabo widoczny. Podobnie na łusce po 20 też widać 3-literowy kod producenta, dość słabo widoczny, ale jest. No, teren na pewno był
Zobaczmy tą 20 jeszcze.
miejscem walk, ale niestety, o, tu widać ASB. 3-literowy kod producenta ASB.
Czas zmienić miejsce na ciekawsze, bo ten teren raczej nie przyniesie nam emocji. Hetzera tu nie ma. Tego typu miejsca trzeba jednak sprawdzać. Nie poddajemy się. Jedziemy do niedalekiej wioski, by zobaczyć ciekawe rzeczy w gospodarstwie, które kiedyś należało do kowala.
Dzięki kolegom ze Stowarzyszenia Przedmoście udało nam się znaleźć miejsce rozbicia kolumny transporterów niemieckich, transporterów półgąsienicowych. Znajdowały się tam na pewno ciągnik artyleryjski sdkfz 7 i sdkfz 8, czyli 8 i 12-tonowe ciągniki, które ciągały najcięższe niemieckie armaty, ciężkie haubice polowe i armaty przeciwlotnicze Flak 8-8. Koledzy również dotarli do miejsca, jak do kowala, który te pojazdy po wojnie rozbierał. Udało mu się część z tych elementów pozyskać, wykorzystać do celów gospodarskich i te elementy przetrwały, co ciekawe, do dziś. Wejdziemy na gospodarstwo i pokażę wszystkie te elementy, które leżą nienaruszone do dnia dzisiejszego. Oto one, piękne koła do sdkfz 7, sdkfz 8, mamy koła napędowe, mamy koła jezdne, są to koła bliźniacze, tak zwane wewnętrzne. Niestety wszystkie gumy już są poobcinane po wojnie, wykorzystywano gumy do przeróżnych celów gospodarskich, od klei po zelówki i po odkucia butów. No tutaj wszystkie te koła niestety zostały skanibalizowane, ale i tak taką ilość części po pojeździe bardzo ciężko było nam znaleźć w dniu dzisiejszym. Ciekawostką jest to, że przetrwały tutaj akurat koła bliźniacze wewnętrzne, 3 od sdkfz 7, 3 od sdkfz 8, jak również koła napędowe, koło napędowe od sdkfz 8 produkcji Daimler-Benz z charakterystycznym znaczkiem marki Mercedes, gwiazdą trójramienną i koło napędowe od sdkfz 8 marki Krauss-Maffei. Oba te koła oczywiście w zadowalającym stanie, jeżeli chodzi o elementy metalowe, nie posiadają właśnie tych bardzo potrzebnych po wojnie już gum. Za piłą, zdaje się, też prawdopodobnie wykonaną z jakichś elementów pojazdowych, znajduje się końcówka błotnika sdkfz 8. Też rzecz w dzisiejszych czasach już niespotykana. Takie rzeczy na gospodarstwie nie są codziennością. Rzeczywistość powojenna zastała ludzi w gospodarstwach bez niczego. Nie było elementów, nie było przyczep, nie było z czego zbudować normalnego, codziennego życia. Więc te wszystkie pojazdy, które pozostały, były demontowane. Zwycięzcą oczywiście na tym powojennym polu walki była osoba, która jako pierwsza dostała się do skrzynki narzędziowej i posiadła narzędzia do rozebrania tychże pojazdów, które na tym polu walki pozostały. Tak więc tutaj mamy do czynienia z gospodarstwem po kowalu, który te elementy wykorzystywał do przekuwania, do własnych celów. Tutaj ma, jak widać, znajdują się naprawdę cuda. Mamy koło zębate z sdkfz 8, koło z przekładni napędowej. Mamy elementy wyrównoważające piasty koła, obsadę sprzęgła wraz z kołem zamachowym. Co ciekawe, wałek ze skrzyni biegów przekuty w przecinak. Tu widać jeszcze rolki prowadzące, które są śladem jego bytowania jeszcze jako skrzyni biegów. Po wojnie znalazł swoje zastosowanie właśnie w gospodarstwie kowalskim jako jedno z narzędzi. Oczywiście tych elementów moglibyśmy tutaj wyszukać prawdopodobnie dziesiątki, jeżeli nie setki. Widać łożyska, smarowniczki typowe drugowojenne, używane przez Niemców. Są też śruby z opisami i klasyfikacją typowo wojenną 8G. Oczywiście te wszystkie elementy używane po wojnie przez kowala znalazły swoje zastosowanie w życiu codziennym, powojennym. Co ciekawe, pojazdy były rozbite kawałek stąd. Wszystkie elementy, które można było pozyskać, zabierało się z tego miejsca, użytkowało w gospodarstwie. Niestety większość z nich w latach 80., 70. i 90., kiedy przestały być tak naprawdę bardzo mocno użyteczne, trafiła na złom, została przetopiona i zużyta w przemyśle hutniczym, ale na szczęście kilka takich gospodarstw, jak to pana Zygmunta, jeszcze może ucieszyć oko poszukiwacza i kolekcjonera takich militariów z okresu II wojny światowej.
Koła do pojazdu sdkfz 7 i 8, w tym najciekawsze koła napędowe w niezłym stanie. Takie skarby wciąż zobaczyć można na gospodarskich podwórkach. Mamy nadzieję, że w tym roku uda nam się odwiedzić jeszcze kilka takich miejsc. Zostańcie z nami. Do zobaczenia.